Wczoraj naładowaliśmy sobie wieczorkiem przed przyjazdem do hotelu samochód do 85% i temperatura baterii po przyjechaniu tutaj wynosiła 50 stopni, no bo po prostu bateria była automatycznie dogrzewana. Natomiast my dzisiaj wyjeżdżamy o godzinie 11, więc samochód stał tu 12 godzin na zewnątrz, w nocy było około 3 stopni, więc bateria jest zziębnięta. My tutaj mamy baterię NMC. I teraz zadajmy sobie pytanie, jaka będzie temperatura tej baterii właśnie dzisiaj rano, po tych 12 godzinach, po 13 godzinach, kiedy samochód stał na zewnątrz, czy z tych 50 stopni ona spadła z powrotem do 3 i wtedy jest średnio, czy utrzymuje się w okolicach 20 stopni i wtedy będzie bajecznie. I to jest dosyć ważny temat, bo my wprawdzie mamy tutaj baterię NMC, która jest odporna na mrozy, tak możemy powiedzieć w takim dużym, dużym skrócie. Tak jak widzicie, monitorujemy sobie temperaturę, która po 13 godzinach stania z 50 spadła do 12,5, a więc jest to taka temperatura mocno akceptowalna, możemy jechać. Gdybyśmy my tutaj zobaczyli 0 stopni, to byłoby naprawdę średnio, bo jeżeli chcielibyśmy ten akumulator naładować szybko, to okazałoby się, że musielibyśmy go grzać no pewnie ze 20-30 minut. Całe szczęście tutaj przy baterii NMC to grzanie by się włączyło praktycznie od razu. No i zwróćcie uwagę, przejechaliśmy sobie około 100 km i temperatura akumulatorów aktualnie zmieniła się, zwiększyła się i wynosi 20 stopni, bo Tesla ma coś takiego, że dobija tym, tak tutaj jest w OBD powiedziane, pasywnym chłodzeniem baterii, utrzymaniem temperatury przy 30 stopniach Celsjusza, czyli po to, żeby uzyskać to optymalne zużycie energii, optymalną temperaturę w razie potrzeby szybkiego ładowania, utrzymuje tą temperaturę jadąc z dosyć taką dużą prędkością na autostradzie powyżej tej stówy, już ta temperatura powoli z 12 do 20 się zwiększała.